Pod koniec 2023 roku zakończyły się prace związane z pierwszym etapem renowacji Baszty Lontowej. Te dotyczyły remontu elewacji. W ramach prac wykonano m.in. remont fundamentów, ścian zewnętrznych i wewnętrznych, dachu wraz z infrastrukturą oraz wymianę stolarki okiennej. Dodatkowo odtworzono zamurowane okna. Po zakończeniu tej inwestycji wykonano drugi etap renowacji, czyli wewnętrznej części zabytku. Zakres prac był bardzo duży. W ramach prac wykonano m.in. przebudowę pomieszczeń w budynku Baszty Lontowej, roboty instalacyjne, instalacje sanitarne, instalacje elektryczne. Wszystkie pomieszczenia zostały odgrzybione, schody zostały przebudowane, ponieważ wcześniej były zbyt strome. Zamontowano klimatyzację oraz monitoring. Wyremontowano także piwnicę, w której zainstalowano wszystkie urządzenia niezbędne do tego, żeby baszta była ogrzana i ocieplona. Renowacje przeszły także drzwi wejściowe.
Baszta Lontowa to jedyny w pełni zachowany obiekt średniowiecznego Kołobrzegu. Powstała baszta w XV wieku, otaczały ją mury obronne o długości 1570 metrów. W XIX wieku mury rozebrano. Po wojnie, bo to nas najbardziej interesuje, historia baszty jest dosyć ciekawa, ponieważ mieścił się tutaj dom noclegowy, mieściła się również knajpa, lokal gastronomiczny. Później Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze zaadoptowało ten obiekt jako swoją siedzibę. Wreszcie baszta trafiła w ręce prywatnego inwestora. Miasto postanowiło odkupić ten budynek od inwestora i rozpoczął się remont.
Tym samym po wielu latach Baszta Lontowa znowu jest dostępna dla mieszkańców. Teraz znajduje się tu punkt informacji turystycznej, który jest czynny od poniedziałku do piątku od 10 do 18.
Zmieniona została również nazwa. Szyld Baszta Prochowa został zastąpiony Basztą Lontową, ponieważ znajdujemy się w Baszcie Lontowej, nie Prochowej, co wynika z tego, że niewłaściwie przetłumaczono po wojnie jej niemiecką nazwę. Baszta Prochowa znajdowała się u skrzyżowania ulicy Mariackiej i Rzecznej i została wysadzona od uderzenia pioruna. Duża część miasta wtedy również ucierpiała. Pierwsze, drugie i trzecie piętro zostaną przeznaczone na cele edukacyjne. Są tam małe sale, w których będą odbywały się warsztaty, zajęcia, również stowarzyszenia, fundacje, inne organizacje, NGO-sy będą mogły mieć tutaj swoją siedzibę, swoje zebrania, a więc baszta wraca tak naprawdę w ręce mieszkańców Kołobrzeżan, bo to jest jedyny w pełni zachowany obiekt XV-wiecznego Kołobrzegu.
Miejsce to zostało przekazane pod skrzydła Kołobrzeskiego Instytutu Kultury i Promocji. Na tę chwilę trwają jeszcze ustalenia dotyczące nowej instrukcji bezpieczeństwa, która ma zapewnić możliwość bezpiecznego przebywania w budynku ponad 40 osób.
Basztę mogliśmy zwiedzać podczas dni Kołobrzegu. Na pewno taka możliwość będzie. Czekamy finalnie, aż ta instrukcja zostanie już podpisana i będzie mogła obowiązywać. Po prostu kwestie bezpieczeństwa to jest bardzo trudny budynek o wąskich schodach, chociaż one zostały zupełnie przebudowane, to jednak musimy dbać o to, żeby mieszkańcy i turyści byli tutaj bezpieczni.
Czyli najbliższe wydarzenia już w sezonie będą się tutaj odbywały?
Tak, na pewno coś będziemy tutaj organizować. Na pewno będzie możliwość zwiedzania baszty z przewodnikiem. O tym będziemy Państwa informować wkrótce.
Wkrótce zostanie przedstawiony projekt dotyczący wydarzeń, który ma obejmować sezon letni oraz jesienny.